Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix São Paulo. Max Verstappen w przepięknym stylu wraca na szczyt, ponieważ startował z 17 pozycji ze względu na nie do końca udane kwalifikacje, z którymi tak było dosyć dużo zamieszania, o czym opowiem później. Otrzymał on jeszcze karę przesunięcia o 5 miejsc ze względu na zmianę silnika, dlatego pozycja była taka, a nie inna. Ostatnią wygraną na swoim koncie Max zdobył podczas Grand Prix Hiszpanii w czerwcu, także trochę czasu już minęło. Po tym weekendzie zwracam mu honor i szacunek, ponieważ kiedy wyprzedził Ocona, to naprawdę jechał bardzo ładnie cały wyścig i faktycznie jechał, żeby wygrać, a nie jechał, żeby zepsuć wyścig Lando. Chociaż i tak uważam, że gdyby nie deszcz i czerwona flaga i samochody bezpieczeństwa, to Max w normalnych warunkach suchych mógłby skończyć maksymalnie ósmy. Oczywiście bardzo dużo tutaj dołożyła niefortunna zmiana wielu kierowców, która nastąpiła dosłownie przed czerwoną flagą, dzięki czemu Verstappen, zarówno tak jak kierowcy Alpine, mogli zyskać jeden darmowy pit stop. I bardzo im się to opłaciło, ponieważ Esteban Ocon skończył na pozycji drugiej, natomiast Pierre Gasly również na podium, tylko tym razem na pozycji trzeciej. Tak jak już wspomniałam o tym deszczu, to ten deszcz towarzyszył nam praktycznie, można powiedzieć, że cały weekend, mimo tego, że piątek jeszcze był w miarę suchy, to sobota już była tragiczna, szczególnie kiedy miało dojść do kwalifikacji, bo wtedy lunął ogromny deszcz i te kwalifikacje finalnie nie odbyły się w sobotę i zostały przełożone na niedzielę. W niedzielę pogoda wcale nie była lepsza, no może odrobinkę były lepsze warunki, jednak i tak takie zamieszanie w trakcie tych kwalifikacji było. Wypadło chyba 5 albo 6 kierowców. Na pewno były to 2 Williamsy, 2 Astony Martiny oraz Carlos Sainz. Też trochę z winy Lance'a Strolla Max Verstappen zakwalifikował się na pozycji 12, ponieważ dosłownie pod koniec czasu Lance rozbił swój samochód, a sesja nie została już wznowiona. I właśnie przez tego typu kwiatki potem mieliśmy bardzo dziwne wyniki, typu Yuki Tsunoda startujący z trzeciej pozycji. Mogę się założyć, że taki format kwalifikacji i wyścigu bardzo nie podobał się mechanikom, którzy mieli do naprawienia na przykład czasami z jednej drużyny aż 2 samochody. I właśnie przez brak czasu i poważne uszkodzenia Alex Albon na przykład finalnie nie wystartował nawet w wyścigu. Mogę stwierdzić, że w trakcie sprintu McLaren miał ogromne szczęście, jeśli chodzi moment o zamianę kierowców, Ponieważ tam byli jakoś dogadani, że mimo tego, że Lando startuje drugi, a Oscar startuje pierwszy, to kiedy Lando będzie blisko, Oscar po prostu go przepuści, żeby Lando mógł zdobyć więcej punktów i żeby ktoś trzymał za sobą Maxa, ponieważ Max akurat startował czwarty i jeszcze musiał uporać się z Charlesem Leclerciem. Dlatego dla McLarena dosłownie plan idealny. Jednak tam potem doszło do lekkich zgrzytów. Oscar nie za bardzo chciał oddawać tę pozycję, trochę się bawił z Lando, niby już byli blisko, ale potem Oscar odjeżdżał. Bardzo, bardzo nietypowe to było, jednak finalnie zdecydowali się zamienić i jak dla mnie, jako fanki McLarena, bardzo dobrze, że zdążyli się w tym momencie zamienić, ponieważ dosłownie chwilę później dostaliśmy komunikat o samochodzie bezpieczeństwa, przez co nie mogliby się zamienić praktycznie do ostatnich okrążeń tego sprintu. Max Verstappen już zdążył wyprzedzić Charlesa Leclerca i gdyby mieli mieć restart z Verstappenem na ogonie, to naprawdę by był problem z zamianą tych pozycji. I mogłoby się wydawać, że no okej, sprint Lando skończył pierwszy, Oscar drugi, Max trzeci, 2 punkty różnicy, trochę odrobił, chociaż nie był to cel tego weekendu, prawda? I dosłownie z nieba spadła im kara dla Maxa Verstappena przesunięcia o 5 sekund za jakieś dziwne zagrywki w trakcie samochodu bezpieczeństwa. Tutaj zaraz pokażę Wam klip, o co chodzi, ale chciał Max delikatnie przyatakować już Oscara, co chyba sędziowie uznali jako właśnie wyprzedzanie innego samochodu w trakcie safety car, za co wlepili mu karę tych 5 sekund. Właściwie dobrze też, że Leclerc trzymał się za nim coś koło 4 sekund, bo gdyby ten dystans był trochę większy, to wtedy McLaren mógłby praktycznie nic z tego nie zyskać. W trakcie startu do wyścigu też pojawiły się delikatne problemy, ponieważ w trakcie okrążenia formującego Lance Stroll się rozbił i procedura startowa została przerwana, co oznacza, że kierowcy mają po prostu stanąć na swoich polach startowych. I chyba liderzy tego wyścigu tego nie załapali, ponieważ Lando, George i Yuki stwierdzili, że zrobią sobie jeszcze jedno okrążenie formujące. Niektórzy kierowcy, tak jak na przykład Esteban Ocon, pozostali na swojej pozycji i nie za bardzo wiedzieli, co się dzieje, dlaczego wszyscy ruszyli do przodu. I za to te trzy zespoły tych trzech kierowców otrzymało karę, to było chyba 5000 euro oraz reprymenda, także za dużo nie wpłynęło to na wyścig. Tak jak inni kierowcy teoretycznie też powinni otrzymać tę karę, to sędziowie im odpuścili, bo po prostu stwierdzili, dobra, skoro przód pojechał, to oni pewnie też myśleli, że mają jechać i pojechali za nimi, dlatego im tyle odpuścimy.
Gorzej, gdyby to była kara czasowa albo przesunięcia miejsc, to wtedy cała trójka, tak jak już dosyć miała przekichane przez tę czerwoną flagę i niefortunną zmianę opon, to mieliby jeszcze gorzej. Ferrari trochę słabo wypadło, to totalnie nie był ich weekend, tak jak przez ostatnie 2 tygodnie mogliśmy oglądać przepiękne wygrane ich kierowców. To teraz wyniki były nieciekawe, tym bardziej, że Carlos Sainz 2 razy rozwalił swój samochód. Nie wyglądało to zbyt sympatycznie. Mechanicy pewnie też nie byli zadowoleni, ale i tak bardzo dobrze, że udało im się w 3 godziny przed wyścigiem poskładać bolid. W RB też mieli w miarę dobry weekend, zważając na pozycję startową Yukiego Tsunody i to, jak Liam Lawson bardzo ładnie walczył ze wszystkimi w trakcie tego weekendu. Mogę stwierdzić, że powinni być z siebie w miarę zadowoleni, tym bardziej patrząc na to, co się działo tam wcześniej i jak nie do końca wszystko szło po ich myśli. Zamiast Kevina Magnussena w ten weekend do bolidu Haasa wskoczył Oli Bearman ze względu na złe samopoczucie Kevina. Na początku Oli miał być tylko na pierwszym treningu i kwalifikacjach do sprintu, chociaż w sytuacji, kiedy Bearman startuje w kwalifikacjach do sprintu, musi też przejechać sprint, no bo to załóżmy na piątą pozycję jakby się zakwalifikował Oli Bearman, to nie mógłby wystartować Kevin Magnussen, ponieważ nie Kevin to osiągnął, tylko Oli, więc Oli startował też w sprincie i ze względu właśnie na stan zdrowia Kevina stwierdzili też, dobra Oli, przejedziesz cały weekend, będzie dobrze. I oficjalnie w tym momencie Oli Bearman przestał być żółtodziobem, ponieważ ma za sobą 3 starty w Formule 1. Natomiast Nico Hülkenberg został zdyskwalifikowany za to, że kiedy wyjechał poza tor, to już wyglądało jak finito, koniec wyścigu, wysiadamy, dziękujemy. To porządkowi pomogli mu delikatnie wrócić na ten tor i popchnęli samochód, dzięki czemu Hülkenberg normalnie pojechał sobie jeszcze całe okrążenie, potem wjechał do alei, ponieważ tam nastąpiła w tym czasie czerwona flaga. I został on zdyskwalifikowany właśnie za to, że porządkowi wypchnęli mu ten samochód, a on wrócił na tor. Jeśli ląduje w żwirze i już tak wygląda na to, że nie wróci, to teoretycznie porządkowi mogą go dotknąć, ale jak już go dotkną i go wypchną na tor, to jest dyskwalifikacja, czarna flaga, dziękujemy. Fernando Alonso po tym, jak rozbił się w kwalifikacjach, to uznał, że bardzo ciężko jest mu dojechać samochodem do końca wyścigu. Pewnie też chodziło trochę o dobijanie i plecy Fernando Alonso, jednak stwierdził, że nie będzie robił właściwie przykrości mechanikom I w ramach takiej wdzięczności, że w takim krótkim czasie naprawili ten samochód, stwierdził, że dojedzie do końca wyścigu, nie wycofa samochodu, mimo tego, że zagrożenie w aucie nie było jakieś wielkie, ponieważ nie zaczął się nagle palić, hamulce ładnie działały, wszystko chodziło, tylko pewnie okropnie się to auto prowadziło. To właśnie stwierdził przez radio, że naprawdę nie chce kończyć tego wyścigu, ale zrobi to dla mechaników za to, że naprawili mu w 3 godziny ten samochód. Okropny weekend dla Williamsa. Alex Albon nie wystartował, tak jak już o tym wcześniej wspomniałam, ponieważ rozbił się dosyć poważnie w kwalifikacjach, a patrząc na to, że jego rozbicie poprzedzało rozbicie Franco Colapinto, jeden samochód już mieli do naprawy, to teraz jeszcze doszedł im drugi, jeszcze bardziej rozwalony, przez co nie mogli się wyrobić na czas i Alex finalnie nie wystartował w wyścigu, a pozycja siódma została po prostu pusta. Jakby tego było mało, Franco również rozbił się w kwalifikacjach, a potem jeszcze w wyścigu zaliczył kolejną stłuczkę z barierą, więc Williams wypadł w ten weekend okropnie, tak jak ich kierowcy są według mnie bardzo utalentowani i naprawdę zasługują na o wiele więcej, to ten weekend trzeba puścić w niepamięć. Pojawiły się nowe informacje transferowe i w tym momencie trochę się cieszę, że moje nagrywki przełożyłam sobie o jeden dzień, ponieważ dzięki temu mogę się z Wami podzielić informacją, że pod koniec roku obydwóch kierowców z Saubera opuszcza drużynę. Tak jak właśnie byłam rozdarta między tym, czy wybiorą Bottasa, czy wybiorą Zhou, to skreślili ich obu, a na ich miejsce wskakuje Gabriel Bortoleto. Teraz się zastanawiam, czy teoretycznie możemy już stwierdzić, że będziemy mieli 5 nowicjuszy w przyszłym sezonie, czy 4, ponieważ nie wiem jeszcze, w jaki sposób liczyć Liama Lawsona, bo prawdopodobnie to on dostanie puste w tym momencie miejsce w RB. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Xa i widzimy się za 3 tygodnie.
Riders on the storm. Riders on the storm.